Cyfry, tabelki, wykresy. Serwisy gamingowe bardzo lubią te rzeczy, ja w sumie też. Łatwo wyciągać z nich ciekawe newsy. I tak się składa, że ostatnio opublikowano jeden z największych takich i najbardziej rzetelnych raportów na temat stanu branży gier wideo, oparty na badaniu kilkudziesięciu rynków z całego świata, i jest to raport Newzoo dotyczący właśnie stanu branży w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z raportu wyciągnięto różne wnioski, ale najczęściej rzucił mi się w oczy taki, że no nie gramy już w nowe gry. Ludzie często pisali to w ten sposób, czy właśnie w nagłówkach, czy w social mediach, że nikt nie gra w nowe gry, że to jest jakaś może tragedia, no może branża jest w złym stanie. To, że branża nie jest w najlepszym stanie obecnie, no na to wskazują chociażby te masowe zwolnienia z ubiegłego roku i także z tego. Ale jeżeli chodzi o ten raport, to moim zdaniem niekoniecznie to, co w nim widać i to, co ludzie przytaczają, świadczy o tym, że nie gramy w nowe gry. I już tłumaczę dlaczego i jestem ciekaw, czy się ze mną zgodzicie. Bo moim zdaniem na prowadzenie wysuwa się tu inna myśl, mianowicie taka, że na rynku po prostu nie ma już miejsca na nowe gry usługi. Widzicie, okazuje się, że i dla mnie akurat to wcale nie jest niespodzianką, że topka dziesięciu gier z największymi liczbami aktywnych użytkowników miesięcznie na każdej platformie, czyli na P C, Xboxie, Playu i Switchu, to gry usługi, których średnia wieku wynosi około siedmiu lat. Sami widzicie na tym slajdzie, który jest teraz na ekranie, w jakich grach użytkownicy spędzali najwięcej godzin w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dominuje oczywiście Fortnite, ale jest też Roblox, Call of Duty, G T A pięć i tu chodzi oczywiście o online. Nieźle trzyma się też, ku mojemu zaskoczeniu, Rainbow Six Siege na konsolach, a na P C cały czas setki godzin rocznie pochłaniają graczom czwarte Simsy. Nie liczę tutaj Switcha, bo tu jednak gier multiplatformowych i usługowych jest mniej, ale jedynym singlowym tytułem, który załapał się do top dziesięć, jest Starfield na Xboxie. Na PlayStation oraz na P C wśród gier, w których spędziliśmy najwięcej czasu, nie ma w ogóle gier single player. No i teraz tak, moim zdaniem to wcale nie znaczy, że nie gramy w singlowe gry. Po prostu te singlowe gry są singlowymi grami. Najlepsze tytuły singlowe, takie jak Baldur's Gate trzy, takie jak Spider-Man dwa na przykład, czy no Hogwarts Legacy, w które nie grałem, ale wiem, że sprzedało się bardzo dobrze, więc mają bardzo dobre wyniki finansowe, ale jednak łączy je to, że no są grami na raz. Nawet Baldur's Gate trzy dla niektórych to gra na wiele razy, ale dla większości raczej na raz. W ubiegłym roku w miarę regularnie grywałem w Battlefielda jeden. Myślę, że spędziłem z tą grą ponad sto pięćdziesiąt godzin na spokojnie. No i z żadną grą single player tyle czasu, ponad sto pięćdziesiąt godzin, nie spędziłem. Ale czy to znaczy, że nie grałem w nowości? No, oczywiście, że nie, wystarczy, że spojrzycie na mój kanał. Po prostu sumarycznie na przestrzeni całego roku więcej czasu poświęciłem Battlefieldowi. Gry usługi, czy po prostu gry sieciowe Towarzyszą nam na co dzień. I to dla wielu z nas taki rytuał, na przykład wieczorny. A mam jeszcze pół godziny do wyjścia czy do spanka, odpalę sobie jeden meczyk w Fortnite czy w Warzone, no wiecie, o co chodzi. Wielu graczy chyba tak ma. Dlatego też absolutnie nie dziwią mnie takie wyniki zaprezentowane w omawianym tutaj raporcie. I nie sądzę, że można powiedzieć, że gracze nie obchodzą wielkie nowe gry single-player, no bo obchodzą. Co jednak można zauważyć w tym raporcie i co ewidentnie z niego wynika, no bo przecież top dziesięć tych gier najchętniej ogrywanych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to są gry usługi, które mają, tak jak powiedziałem, średnio, uśredniając, siedem lat, no to z tego raportu wynika ewidentnie, że na rynku nie ma już miejsca na duże, wysokobudżetowe gry usługi właśnie. I inwestowanie w nie przez szczególnie tych największych wydawców, inwestowanie w nie grubych, grubych setek milionów, no po prostu jest niemądre, żeby nie powiedzieć głupie. Kiedy pierwszy raz spojrzałem na dane z tego raportu, szczególnie na gry, przy których spędzono najwięcej czasu właśnie, no to od razu rzucił się w oczy brak nowych gier usług. Najnowsza z nich to Valorant, który ma już cztery lata. A przecież od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na przykład ukazały się między innymi produkcje takie jak Halo Infinite, Lost Ark, Marvel Snap, czy nowsze tytuły jak Diablo cztery, Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, dodatki do Destiny dwa, czy nawet niewypały typu Godfall, albo ta sieciowa gra z Crashem, o której nikt już nie pamięta. Łączy je to, że są lub miały być grami usługami, nastawionymi na wieloletnie wsparcie i angażowanie graczy na kilkanaście czy kilkadziesiąt miesięcy po premierze, co najmniej. I żaden z tych tytułów nie znalazł się wśród dziesięciu zabierających graczom najwięcej godzin z życia rocznie. Biorąc to pod uwagę, nie dziwi zmiana podejścia Sony na przykład, które anulowało jakiś czas temu połowę praktycznie planowanych gier usług, no ale jednak to samo Sony nadal pracuje chyba nad kilkoma, jedną z nich jest oczywiście Marathon od Bungie. Dostaliśmy też niedawno świetny Helldivers dwa, lecz ten tytuł miał na pewno mniejszy budżet niż ogromne gry typu Suicide Squad czy Skull and Bones, no i pewnie wspomniany Marathon. No właśnie, Suicide Squad i Skull and Bones. Już parę tygodni po premierach tych gier było widać raczej średnie zainteresowanie, albo wręcz koszmarnie niskie, i stawiam wszystko, że te gry nie zbliżą się w przyszłorocznych rankingach tego typu i raportach do top dziesięć najczęściej ogrywanych gier usług. Czy to dziwne? Absolutnie nie. Jeśli gracze spędzają wolne wieczory grając regularnie ze znajomymi w G T A pięć czy Warzone, to nie będą raczej zainteresowani wbijaniem poziomów Battle Passa w nowych jeszcze kolejnych grach usługach. Być może właśnie dlatego widzimy już coraz mniej, tak mi się wydaje, zapowiedzi gier wysokobudżetowych, które mają być grami usługami od największych wydawców. Tak naprawdę poza Sony chyba żadna inna firma aż tyle gier usług już nie planuje. I chyba dociera do tych wydawców, że nasz czas, czas graczy, nie jest z gumy. Jeżeli istnieją fantastyczne gry usługi, i to kwestia oczywiście subiektywna, czy dla was Fortnite jest fantastyczny, czy Battlefield jakiś, czy inna gra sieciowa, Ale skoro gramy w nie regularnie, co wieczór czy co dwa wieczory, to nie porzucimy ich tak po prostu, bo pojawi się coś nowego, co nawet nie jest wyjątkowo niezwykle dobre. Co to wszystko oznacza? Optymistyczne założenia są takie, że właśnie wielcy wydawcy przestaną wydawać setki milionów dolarów na kolejne gry usługi i patrząc na sukcesy Baldura czy paru innych singlowych tytułów, sypną pieniędzmi właśnie w stronę singleplayerowych przygód. To nie znaczy, że gry usługi przestaną się pojawiać, ale ostatnie przykłady wspomnianego już Helldivers dwa czy nawet The Finals pokazują, że dla mniejszych gier usług może znaleźć się trochę miejsca. Pod warunkiem, że są naprawdę świetne i mocno się pod jakimś względem wyróżniają. Ciekawie będzie obserwować najbliższą przyszłość. Jak wypadnie na przykład sieciowy Horizon czy Marathon od Sony. Moim zdaniem, nawet jeśli odniosą sukces, to i tak nie mają szans na przebicie się do wspomnianego wcześniej top dziesięć najchętniej ogrywanych miesięcznie gier usług. To uda się tylko i wyłącznie jednej grze. Moim zdaniem będzie to oczywiście G T A sześć. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Czy gracie sami w jakieś gry usługi regularnie, właśnie codziennie ze znajomymi, czy sami? Czy też uważacie, że rynek jest już przesycony tego typu tytułami i próby, szczególnie właśnie dużych wydawców, wejścia na ten rynek są często po prostu lekko żałosne, a na pewno nietrafione? Komentujcie śmiało, jak zawsze do tego zachęcam. Ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.